Szanowni Państwo, już za chwilę rozpoczniemy naszą uroczystość. Uroczystość w Wigilię 95. rocznicy odzyskania przez Polskę niepodległości, w 95. rocznicę powrotu z niewoli niemieckiej w Magdeburgu do Warszawy Józefa Piłsudskiego. Naszą uroczystość rozpoczniemy od hymnu Rzeczypospolitej Polskiej.
Wprowadzeniem do naszego dzisiejszego wieczornego apelu pamięci niech będzie wiersz wybitnego polskiego poety II Rzeczypospolitej i emigracji niepodległościowej Mariana Hemara, który przypomni Państwu Redbad Klynstra.
Marian Hemar, Piłsudski. O panie marszałku, o marszałku Piłsudski, przez łzy na Wisłę u rzęs pytają bezradne spojrzenia, jaki był w Polsce sens jego istnienia. Odpowiedź surowa, ale brzmi najprościej. Jego testament, dwa słowa: nakaz wielkości. Wielkości to znaczy większy niż los mieć serce, być wielkim w rozpaczy, w nędzy i w poniewierce. Oto jest nakaz wielkości. My już nie mamy wyboru. My już musimy po wieczność wieczności żyć według jednego wzoru. Oto nasz ślub. Panie Marszałku, dziś rozbitki miotani przez fale. Jutro będziemy wielcy albo nie będzie nas wcale.